W 2021 roku przeważają argumenty za dalszym umocnieniem złotego. Polska waluta dosyć dobrze zniosła pandemię i recesję. Mieliśmy ograniczone osłabienie złotego, o wiele mniejsze niż w czasie globalnego kryzysu finansowego w roku 2008 i 2009 i o wiele mniejsze niż w czasie kryzysu fiskalnego w roku 2012. W 2021 główne argumenty, jakie przemawiają za mocniejszym złotym, są następujące. Widzimy dalszy wzrost euro na rynkach międzynarodowych, czyli będzie to obrazować wzrost kursu euro-dolara. Zwykle, gdy gospodarka globalna wychodzi z recesji, kapitał odpływa ze Stanów Zjednoczonych na rynki bardziej ryzykowne, na rynki wschodzące, na rynki akcji w innych krajach. Zwykle na początku tego odbicia globalnej koniunktury nie służy to dolarowi, a w tym przypadku mamy do czynienia jeszcze z innymi czynnikami, czyli z polityką Banku Centralnego Amerykańskiego, który chce długo czekać z podwyżkami stóp, aż ugruntuje się i ustali odpowiednio wysoka inflacja. Poza tym po zmianie prezydenta w Stanach Zjednoczonych gospodarki i waluty inne niż dolar mogą radzić sobie lepiej, ponieważ prezydentura Trumpa stała pod znakiem konfliktów handlowych, wojen handlowych, protekcjonizmu. To nie służyło gospodarkom, szczególnie azjatyckim. Teraz możemy oczekiwać nieco łagodniejszej polityki handlowej, w związku z tym będą zyskiwały te waluty, a tracił będzie dolar. Słabszy dolar, mocniejsze euro to zwykle mocniejsze waluty całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej, w tym również złotego. Więc to jest pierwszy argument. Drugi argument. W ostatnich miesiącach, szczególnie w listopadzie, widzieliśmy bardzo duży napływ kapitału na rynki wschodzące, również do funduszy akcyjnych. Zwykle takiemu odpływowi kapitału z dolara na rynki wschodzące towarzyszy umocnienie tamtejszych walut. Koszykowo może również zyskiwać złoty. No i ostatnia rzecz, bardzo ważna. Polska gospodarka odbije dosyć dynamicznie w przyszłym roku. Dodatkowo utrzymamy nadwyżkę na rachunku obrotów bieżących bilansu płatniczego. W tym roku, w 2020, ta nadwyżka wynosi około 3,5% PKB. W przyszłym zmniejszy się, ale pozostanie na poziomie około 2% PKB. To wszystko są argumenty za mocniejszym złotym. Stąd też prawdopodobnie bank centralny niezbyt chętnie patrzy na mocnego złotego. Mieliśmy przed świętami interwencje walutowe, co pokazuje preferencje banku centralnego w kierunku słabszej waluty. W okresie świąteczno-noworocznym słyszeliśmy komentarze prezesa banku centralnego mówiącego o obniżkach stóp procentowych. To jest rodzaj interwencji słownej, który ma wspierać wiarygodność tych interwencji walutowych, które widzieliśmy przed świętami. Myślę, że to jest główny czynnik, który może stopować umocnienie złotego w roku 2021, czyli fakt, że Polski Bank Centralny jest jednym z najbardziej łagodnie nastawionych w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, ale również właśnie dyskusja o ewentualnych dalszych obniżkach stóp, one niekoniecznie muszą się zmaterializować, jak również działania na rynku walutowym. To jest główny czynnik, który może spowalniać umocnienie złotego, chociaż nie wydaje nam się, żeby to spowolnienie było jakieś bardzo istotne. Przed końcem roku 2021 euro może kosztować 4,30, 4,40, dolar może kosztować około 3,50, a frank około 4 zł za tą jednostkę.